Ja, ile tam jest tych potworów. O nie! No, nie! Nie! Te dzwonki. Nie! No! Ja! Siema, nie? Witajcie, witajcie. Na czym? Poznajecie? Remek. Remek Rezi. <laughs> No, no. Patrz teraz, patrz jak, patrz jak cię zmiażdżę. <laughs> pięćdziesiąt cztery sekundy. Słuchajcie, masakra. <laughs> Postanowiłem, nigdy jakoś tam nie próbowałem skakać po takich y, dziwnych klockach. E, poczekajcie, jak stanę, to będzie ciszej. <gasps> Cisza, cisza na morzu, bałwan śpi. Ale mm, postanowiłem tak, postanowiłem przeskoczyć to. <laughs> Więc patrzcie się, ostatnio miałem coś koło trzydziestu dziewięciu sekund. <laughs> Dobra, w ogóle wiecie co opatentowałem? Że ja się stąd rozpędzam, biegnę i w biegu włączam guziczek i już jestem sekundę do przodu. <laughs> Łech, łech, łech. Patrzcie się teraz. Pyk, pyk, pyk. Ile ci... No, to już drugiego rozwaliłem. Ech. Nie, teraz poważnie. Dobra. Pyk. Eee... Dobra. Nie, dobra, teraz to była ściema. Patrz, pyk. No. Jeszcze raz. Rozpęd. No kurde, nie mogę trafić, poczekajcie. No. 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 Nie tak, wyłącz się. O, myśl, już myślałem, że mi liczy. Dobra, lecimy. Pyk. O, pierdzi. Patrzcie się. Nie, słuchajcie. <laughs> Nie, dobra, teraz na spokojnie. Ja to cały przejdę. Start. Poczekajcie tu. Na spokojnie. O! Ty, to, co bzykało, to mnie przestraszyło. <laughs> Hop. Biegnij IROLL. Biegnij! Biegnij! Nie spadaj, ty głupi głupku. Zaraz rozwalisz tu wszystko. Dobra. Teraz, żeby się... No! Bo ja wiem, bo jak tu skaczę, to jest ściana i ja się dotykam tej ściany i wtedy ten przestaje biec. Jeszcze raz. O, teraz jej nie dotkłem, widzicie? Pięknie. Stój!
A, papa! <laughs> Dobra, lecimy, lecimy, bo to czasu szkoda. Czasu! Ja, ile tam jest tych potworów? O nie! No, nie! Nie! No! Spadnij to. <laughs> Nie! A dzia... No, guzika nie mam! <laughs> O lol! Jest tu gdzieś guzik? Wychodź. No jak ja mam teraz czas zmierzyć? Przyjrzyjmy się mechanizmowi. Nie. Dobra. <laughs> Co za głupi creeper. Idź stąd. No, adios. Eee, dobra, będę liczył. Czekajcie, bo tak będę, będę bardziej ciężki. No co ty? Zostaw, dobra. Będę liczył. Raz. Dwa. Ech. Super. Czy ja sobie stąd skraftuję? Nie skraftuję sobie przycisku. Nie, to są jakieś... Nie! Nie! No i itemki zostaną, zostaną. O jak? Może jakoś to naprawię. Pochodynkę wezmę. O. Niszczę. Cofnie mnie czy nie? Fuck. O! No! <laughs> Go!
sześć sekund! <laughs> Złamałem system! Jupi! Jeszcze raz wam pokażę. Jeszcze raz wam pokażę. Uwaga! Start! Raz, dwa, trzy. O, już mnie cofa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I prawie sześć. Jestem najlepszy! <laughs> Nie, ale zepsuło mi się. Dobra, słuchajcie. Yy, spróbujemy to nagrać jeszcze raz. Yy, tak. Dobra, słuchajcie. <laughs> Naprawiłem wszystko, odbudowałem. Yy, cały mechanizm też. Yy, zaszła, naszła, zastała. <laughs> Kuźwa. Mnie noc. Próbujemy jeszcze raz. Ja nie huhu, ja to przejdę. Ale nie robimy tą techniką moją. Ja sobie tak tutaj, o tak, tak. Odejdź. Znowu te dzwonki. Nie! No! Ja! Nie, to jest... Jak to może... Nie! Kuźwa, miałeś tam... <laughs> Jeszcze raz. Dobra, słuchajcie. Ostatni raz. Jest już dzień. Yy, naprawiłem. <laughs> I lecimy. Czekajcie, tak. No nie, przecież kuźwa, to jest niemożliwe. I yy, <laughs> słuchajcie, będzie ten film trwał sześć godzin, ale ja to przejdę. Ja to przejdę. Nie, spokojnie. Tu, tu, hop. Nie, no! O, rozwalę myszkę zaraz. Jeszcze raz. Ale to wiecie co, chyba przez te dzwonki, co mi dzwonią. Co piąty ten level, czyli co pięć sekund. Dobra, spokojnie IROLL. Bezstresowo. Remek to przeszedł. I wiele innych graczy też. Ty te... Ja tu jeszcze nigdy nie byłem. Dotąd nie doszedłem. Dobra, spokojnie. Spokojnie, dopiero dwadzieścia trzydzieści sekund. Tu. Chyba tu. Tu. Tutaj, dobrze IROLL. No. E...
<laughs> Pogubiłem się. <laughs> Kurde te. Tutaj? Tu chyba, bo... Nie, chyba że tam jest koniec. To. Nie, do góry muszę iść. Tu. Nie! Ja! Jeszcze raz! <laughs> Dobra. O, to było tam. No dobrze. Nie, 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 nie. Dobra. Słuchajcie. Ja cię kręcę. Jak wy to przechodzicie? Nie. Słuchajcie, próbuję ostatni raz. I jeśli teraz... A tak daleko byłem. Jeśli teraz y, nie uda mi się e, przejść, to po prostu ja was nie będę zamęczał tym. Nie, nie tak szybko IROLL! Nie, nie! Dobra, słuchajcie, robimy inaczej. Kurde. Ja to, ja to przechodzę, jak będę pod koniec, to... <laughs> No nagram. Dajcie mi chwilę. LOL, patrzcie się, gdzie już jestem. Ja to... O, jeszcze taki kawał. Teraz w dół to chyba lepiej. Dobra. Hop, teraz na szybko. Proszę bardzo. Proszę, jaki IROLL. Nie. Kurde, tu będzie daleko. Jest. Dobra, słuchajcie. Jeszcze chwila. Ostatnie, ostatnie metry. Stój! Te dzwoneczki mnie normalnie do szału doprowadzają. Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze troszkę. IROLL, skup się. Jak teraz spadniesz, to... Dobrze. Hop. Nie! Ja pierniczę. Nie! Jeszcze zombie. Żeby creeper tylko, żeby nie było creepera, żeby nie było creepera. Zombie to jeszcze nic. Żeby... Giń! Nie, słuchajcie, przy samym finiszu. Ja pierniczę. Dobra, tnę i jak będę pod koniec. O. Dobra, słuchajcie. Nie!
Kurde! Nie, ja chyba tego nie przejdę. Nie, no IROLL, ale z ciebie jest... Ech, dobra. Nie. Ech, ostatni raz. Pierdzielę. O, start tu był. O lol. Tu był start. Mhm. A, tak, znowu Żydka nie mam. <laughs> Dobra, słuchajcie, zaraz wracam. Lol, słuchajcie, mój najlepszy czas. Jest! Fuck yeah! sto dwadzieścia cztery! I co, Remek, powiesz? Ech. sto dwadzieścia cztery. Eee, więc... Jestem <laughs> najlepszy? No, chyba raczej nie. Chyba raczej nie. Słuchajcie, parkour to jest y, jakaś masakra. Ja naprawdę tego nie kumam w ogóle, jak wy to robicie, że wy tak... Ja teraz... O, już się musiałem zatrzymać, a wy to tak skaczecie, no... Że się nie musicie zatrzymywać. I ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak wy to robicie. Nie wiem. Tak się nie... No przecież tu się trzeba zatrzymać. Oj, wy... No właśnie. No dobra. Remuś, no, mm, jesteś the best, jesteś najlepszy yy, i w ogóle ja pierniczę prokozak, <laughs> prokoksu. E, IROLL to lama, która nie umie skakać, e, w ogóle łech, łech, łech. <laughs> Żal, IROLL, żal. <laughs> Dobra, ostatni raz, tak bez zatrzymywanki, bez zatrzymywanki, no nie da się. Czym cię się ramy, to się nie posramy. Pa.